Hej, hej, hello, cześć, czołem, kluski z rosołem, cześć, dzień dobry. W ogóle to powinnam powiedzieć, witam Was w pierwszym dniu Vlogmas. Ale, moi drodzy, powiem inaczej. Witam Was 1 grudnia. W pierwszym filmie w grudniu, a może być i we Vlogmasie. W tym roku przyznaję się bez bicia, że się kompletnie nie przygotowałam. Kompletnie przespałam temat. Nie mam kalendarza adwentowego. Nie mam kompletnie, kompletnie nic. Więc przychodzę do Was tak normalnie, z codziennym filmem, jak zawsze. Ale myślę, że Wy zrozumiecie. Zresztą powiem Wam, że tak naprawdę to te filmy będą różniły się tylko nazwą. A w ogóle to Wam powiem, że wczoraj to mi się tak śmiać chciało. Skleroza moja jest ogromna, bo dziewczyny moje drogie, pojechałam do Leroy Merlin po przedłużacz. I tak się zajęłam choinką, której zresztą nie kupiłam, bo żebym kupiła choinkę, że zapomniałam o przedłużaczu. Także <laughs> zaczyna się dobrze. Ale to wszystko dlatego, że już Wam mówię. To wszystko dlatego, że pan pojechał po choinkę, bo nie było jej na regale. I jak pojechał, tak zginął. No przepadł, bez wieści. No i poszłam do obsługi. Pytam się, czy można spróbować chociaż namierzyć tego pana, co to podobno pojechał po choinkę. Bo ja tu już stoję tyle, że już w głowie mam plan wykupienia połowy sklepu. Na szczęście tylko plan, bo finanse by tego nie udźwigły. Ale wiecie co, no, <laughs> wracając do tematu, wyobraźcie sobie, że babka do mnie mówi, niech pani nie czeka, niech pani przyjdzie jutro czy pojutrze, bo tam przywieźli tyle towaru, że on dzisiaj jak już poszedł na ten magazyn, to na pewno nie wróci. Także powiem Wam szczerze, że jak pani powiedziała, tak też się stało. Poczekałam jeszcze chwilkę. No i pan nie wrócił, więc stwierdziłam, że w nosie. No i wyszłam. Po czym jadąc do domu dopiero sobie przypomniałam, że przecież ja tam wcale nie poszłam po choinkę, tylko po przedłużacz. Także Jak macie podobnie, to piszcie mi tu w komentarzach. Nie jesteś sama, ja też tak mam. Najgorzej to mam z solą, powiem wam, bo kupuję sól już kilka dni. I zawsze tak mam. Ja w ogóle jak idę po sól, to biorę kilka kilo. Kilka tych woreczków i wtedy przez jakiś tam czas mam spokój. Więc tak ogólnie sól kupuję może raz czy dwa razy w roku. Co chciałaś, marchewku? Ja tu mam tylko marchewku, mogę ci dać. Jakbyś bardzo chciała. Bo ja polski ramen gotuję, wiecie? Chciałabyś, to ci obiorę. Będzie taka pyszna, proszę. Chcesz łupineczkę? Nie chcesz, to myślałeś, że tu będzie jakiś kurczaczek czy coś, nie? A tu takie normalnie siupy. Oho, koty moje rządzą. Koty moje rządzą po dworze. Czekajcie, muszę wpuścić, bo zimno jest. I zaraz pójdziemy Albutkowi łóżko zrobić. Tosia, kici, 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 kici. Kici, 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 kici. Tośka. Tonia. No chodź, kobieto. Ogon zabieraj. Normalnie wszyscy do domu cisną. Także powiem wam, wczorajszy dzień. W ogóle wczoraj ile było ludzi, dziewczyny? Znaczy wczoraj. Ja nagrywam w niedzielę, bo 1 grudnia jest w poniedziałek. Więc wczoraj dla was to niedziela, a wczoraj dla mnie to <laughs> sobota. Kurza melodia. Ale czekajcie, bo podobno od poniedziałku będę miała lepszy internet, bo ostatnio wiecie co? Coś mi się te vlogi nie dodawały. Ja je ustawiałam w nocy, żeby one mi się dodawały, a one mi się w ogóle nie pododawały, także nie wiem, a jestem w trakcie zmiany właśnie internetu i cholera wie, o co chodzi, natomiast umowa ma już obowiązywać od 1 grudnia, więc jest szansa, że będzie lepiej. Słucham Cię, Matyldzie. Boże, jedno wchodzi, drugie wychodzi, no to idź. No idź, proszę. Proszę bardzo. Let's go.
Let's go. Także tak, dziewczynki moje drogie. Zaczął się grudzień, ani się nie obejrzymy, jak będziemy wszyscy przy wigilijnym stole siedzieć, nie? Oby wspólnie, oby w zdrowiu i bez jakichś mocnych trosk, powiem wam. Takie jest moje życzenie. Nie mam żadnego życzenia na święta. Nie mam żadnej rzeczy, którą bym chciała dostać. Chciałabym, żebyśmy byli po prostu wszyscy zdrowi i razem. I tylko tyle. A teraz trzeba lecieć po magii, bo polski ramen tego nie udźwignie. Ja serio robię polski ramen, także potem wam pokażę, co z tego wyszło. Taki bieda ramen. Bieda ramen i to tak dobrze bieda. O. Żeby nie było tak całkiem, wiecie, bez vlogmas, bez nastroju świątecznego, to wyciągłam sobie choineczkę, szklankę na wodę. I całkiem fajnie się z tego pije. Tak. To będzie mój przyjaciel przez ten miesiąc. A w ogóle muszę zamarynować udka. Udka, udka. Mam swoją marynatę, którą robiłam jakiś czas temu. W słoiku z napisem cukier waniliowy. Dla wtajemniczonych. O matko, no i cały czas obiecuję sobie, że gdzieś ją przesypię, ale to już wiecie co, zużyję. Jak zużyję, to wtedy się będę zastanawiać. A na razie się bierzemy za... Co, Matycha? Szybko zrobimy panierkę, idziemy do chłopaków, wiesz? Mhm. Taki buziak. Mhm. Mhm. Rozumiem. Coś byś mi chciała powiedzieć. Ty już dzisiaj to przestań, bo pękniesz, przysięgam. O tak. No jeszcze mówię, zepsuł mi się ekspres. Musiałam sobie na razie kupić taki przelewowy, bo później sobie go wezmę tam do namiotu, ale jakby ci było mało, to jeszcze ekspres kitnął, nie? Jak to się mówi? Kojtnął, kitnął, kaputnął. No odmówił posłuszeństwa. Także takie buty. Dobra, moi drodzy, ucho zrobione.
Chłopaki się czają. Wyjść czy nie wyjść? Będzie jeszcze coś robić, czy nie będzie? No, wygląda na to, że ten śnieg, moi drodzy, mimo najszczerszych chęci, to nam chyba jednak nie wytrzyma. Chodźcie, chłopasie, chodźcie. Chociaż w nocy... Zresztą teraz chyba też jest jakiś taki mrozik delikatny, coś mi się tu zdaje. No ale w nocy na pewno był mróz, bo widzę po autach, że były, znaczy widziałam, bo już teraz nie są zamarznięte, ale były. Przyszłyście, co? Już tylko we dwoje, bo naszego funfla nie ma. Ale patrzy na was z nieba, wiecie? Z alpaczewsiego nieba. I Matusia do was dołączy. No, Matyldzia będzie tutaj z wami rządzić. No niestety jabłek nie ma, bo zasypało, no chłopaki. No nie da się. No właśnie, tak jak mówiłam, takie założenie w tym roku jest, że nie robię nic tak z tych rzeczy, które robiłam do tej pory, czyli jakieś tam łóżka, pierogi, krokiety. Słuchajcie, wiem, że nie będę miała już na to czasu i zresztą, jak mówię, ja w ogóle nie czuję tego vibe'u świątecznego. Poza tym, że się pokręcę po Action. Nie mówię, że wiecie, że tak będzie zawsze, ale bo być może potem złapię ten klimat. <laughs> Może na tym rozruchu jest mi tak najtrudniej, ale kompletnie nie czuję i właśnie mówię, tak mnie to drażni, bo ja tak naprawdę obracam się już z tymi, obracam się z wizerunkiem świąt już co najmniej od września, kiedy to w Action już zagościły te wszystkie, wiecie, świąteczne rzeczy i tak dalej. A teraz właśnie jak byłam na weekend w sklepach, to powiem wam, była po prostu taki przedwstęp do Bożego Narodzenia. Było masę ludzi. Masę. Teraz idę zobaczyć kubki, jak wyglądają. Jejku, teraz tak właśnie czytam, wiecie co? I muszę wydrukować chłopaka na próbę, bo jestem ciekawa, jak na różowej bluzie będzie. Muszę to sprawdzić. Będzie wyglądał. Zaraz go druknę, zobaczymy. Ale faktycznie przypomnieliście mi, że Kokolinka miała czerwoną spineczkę, a Matylda złotą. I to był vlogmas według dziewczyn. Jezu, tym bardziej ten grudzień będzie dla mnie taki ciężki. Dobrze, że ja mam tyle pracy, że nawet się nie zastanawiam, nie myślę, a będę po prostu płynęła z nurtem, jak to się mówi. Będę płynęła z nurtem i w ogóle wiecie co, mam już w planach, czekajcie, że nie będę tak jak co roku. O, ja słucham. Dobry mam jednak słuch. Myślałam, że jestem stara i głucha, ale jednak dobrze słyszę.